Związane oczy mam, nie widzę naszych błędów. Nie wiem, jak mam iść pośród życia zakrętów. Myślałam, że mam wszystko, kiedy mam ciebie. Czy nasza miłość przetrwa? Nikt tego nie wie.
Skąd pomysł i inicjatywa na to, żeby zorganizować taką akcję i pomóc Krystianowi?
Pomoc jest z głowy po prostu. Rodzina Marcinkowskich są oni moimi przyjaciółmi. Nie posiadam niestety takich pieniędzy, żeby im pomóc. Wspólnie ze znajomymi postanowiliśmy zorganizować taką imprezę. Dzięki wsparciu ogromnemu i naprawdę pomocy każdej osoby, do której się zgłosiłam, udało nam się to zrealizować w bagatela 3 tygodnie. Także jestem naprawdę serdecznie wdzięczna wszystkim, którzy nas tutaj wspierają.